Witam serdecznie na kolejnym gniocie zmagań z ogrodzeniem. Dzień kolejny. Dzień to już się w sumie kończy, ale od rana działaliśmy. Tak, tutaj już cała ta strona jest rozebrana. Ile słupków było, tyle wsadziliśmy i zalaliśmy. No i skrzydło jedno bramy jest założone, zalane. Obeschnie do jutra. Jutro się założy nowe. I tam od drogi jeszcze kawałek zrobiliśmy. O, waserwagi nie wziąłem ze sobą. Wezmę, zobaczę, czy to równo zasycha. Edziu biedak dzisiaj znowu się nasiedział w kojcu. No ale nie ma wyjścia, jak tutaj robimy przy drodze. Trochę w kojcu musi posiedzieć, ale był bardzo grzeczny i wczoraj, i dzisiaj. Oprócz momentów, jak się wodę nalewa, to wtedy głośno krzyczy. No ale to wiadomo, tego się już nie uniknie. Ma bzika na punkcie wody. Lecę najpierw bramę, zobaczę, niosę to waserwagę. Się nachodziłem dzisiaj, bo to od bramy do garażu to kawał drogi, a to co chwilę to klucz, to śrubkę, to tego, to tamtego brakuje. Się narobiło kroków, ale nie wiem ile, bo w zegarku mnie się pasek urwał. Trzeba pojechać do zegarmistrza dokupić, ale tu w okolicy nie ma zegarmistrza żadnego. Jak się będzie w mieście kiedyś. Betonu to tutaj masa weszła, już nie wiem, czy byśmy to jakbyśmy kiedyś chcieli ciągnikiem wyrwać, to chyba by nie wylazło. Tam jest, nie wiem, no z metr do środka. Już tego się nie wyrwie. Mam nadzieję, że poziom trzyma. W oczku? W oczku. A z drugiej strony? Z drugiej strony to musi być. No i jest, elegancko. Nie ma co tego ruszać. Niech do jutra obeschnie, to się ten następny zrobi podług tego. Się dowiąże najwyżej, będzie się trzymało. No i tutaj już trochę przęseł założyliśmy. Tylko tutaj mam taki mały kłopot, że żeby było równo, to pierwsze trzy są sporo uniesione nad ziemią i trzeba będzie tu podsypać, bo tu nawet widać, tutaj jest taki uskok. Tak nagle schodzi w dół, a tam już jest wyżej. No i tak głupio by było, żeby było, wiecie, jeden wyżej, drugi niżej. Tu się albo co podłoży, albo się podsypie parę taczek. No niby jest dużo pod spodem, ale Edziu chyba nie przejdzie. No i tu już też się przęsła skończyły. Trzeba dokupić towaru. Może jutro, może pojutrze się pojedzie. Tam zależy, bo zadzwonią ze sklepu, kiedy będą mieli. Mają mieć przed świętami, ale możliwe, że i po świętach. No dobrze, żeby przed już, by to było z głowy już. A już się wam powtarzam, że mam dosyć tego płotu. No ale co zrobić? Trzeba zrobić. A jak się zrobi, to ten cały bałagan trzeba będzie tutaj wysprzątać. Ale jest nadzieja, bo dwie osoby się zapowiedziały, w tym mój brat, że przyjadą po świętach. No to już widzę, jakie mogą mieć tutaj zajęcie. Oj, te słupki by można było obstukać z tego betonu. Ciekawe, czy to się uda. Nie sądzę. Ale całe to zabrać to chyba dźwigiem, jakie to ciężkie jest. A słupki to elegancko wszystkie wychodzą. Wczoraj jeden był bardzo krzywo, ale tak już myślałem, może jakiś duży ptak na nim przysiadł, czy coś, jak był świeży cement i dlatego tak się przekrzywił. No ale warto sprawdzić jeszcze zanim... O, tu można go trochę pchnąć, ale już dużo się nawet nie pchnie.
Dobra, prawie w oczku, trochę pociągnąć może. I... Dobra, to nie wersal. Tyle to tam w oczku się łapie, to nie jest źle. O, elegancko. Dobra, na dzisiaj starczy z tym płotem wojowania, bo ja już ledwo chodzę, wam powiem. Edzio za to ma bardzo dużo energii, bo się wyspał cały dzień. Skubaniec, trzeba z nim zaraz w piłkę pograć, niech się trochę wylata. O, co do kamery, to jeszcze jest bardziej przybliżona, teraz to już całkiem jest bez sensu. To już tak jak było na tą deskę wcześniej, to było praktycznie to samo. No ale musi być tak blisko, żeby łapało te małe ptaki, jak jest ruch. Przejrzałem z dzisiaj tylko sójka i oczywiście wszystkie chyba możliwe odmiany sikorek. Bogatki, niebogatki, ubogie, sosnówki, co tylko. Modraszki oczywiście. No ale ani ten rudzik, ani grubodziób. Nic nie chce mi się nagrać na tą kamerę. Trzeba poczekać, może w końcu któregoś dnia przylecą. No i sójka, ale sójka to tylko rano. Od 5 rano już tu przylatuje tak do 7 i potem w ciągu dnia raczej jej nie widać. Dobra, Edziu, chodź, musisz się trochę wylatać. O, ta piłka jest dobra, bo daleko leci, jak się ją kopnie. Przyniesie? Przynieś, Edziu, przynieś. Edziu. Wytrzymała ta piłka, <laughs> zawsze próbuję ją rozszarpać. Jeszcze mu się nie udało. Edziu, podaj. Podaj, podaj. No, dzięki. Gdzie? Do mnie. Nie kiwaj się ze mną. Oglądałeś wczoraj Polaków i widziałeś, jak grali. Jednego celnego strzału na bramkę nie było przez cały mecz. No ale za to w karnych wygrali. Trzeba Edzia tam do reprezentacji zapisać. Dobra, chwilę pogramy i puszczam kury na zielonkę, niech jeszcze trochę sobie pochodzą. Spróbuję zrobić taki numer, że kopnę mu daleko i lecę kury otworzę biegiem. Kurczę, do bramy dobiegłem, no. <laughs> Ale Edziu też, razem z tą piłką. Edziu, leć tam po piłkę, ja tu kury otworzę za ten czas. No lećcie, lećcie. O, Edziu, Edziu, Edziu. Dobra, udało się. Chodź, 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 chodź. Leć tam do królików pójdziemy, chodź. U królików wszystko w porządku, ale znowu im zapomniałem te poidełka kupić na targu. No muszę sobie zapisywać. Co tam, Łatka, słychać? Wszystko w porządku? Zajada, tutaj miałem marchewkę, to już prawie wyjadły. Tu pomału nikną te. No ale widzicie, no tu pomału kapie, no i muszę często im wodę dolewać. No i się tu błoto robi i w ogóle i niedobrze. Sianko jeszcze mam z tej paczki nawet, z różnymi dodatkami, tam z buraczkiem, z tym tamtym. Smakuje im, już chyba pora. Im zdejmę tę folię. Niech mają tu większy przewiew, jak coś to się tutaj mogą schować.
No i niebawem się pomyśli nad nową klatką dla nich. Chyba od roku to mówię. To króliki już przeszły w tryb wiosenno-letni, już ciepło jest. Jeszcze noce chłodne, ale nic im nie będzie. Dobra, lecimy zobaczyć, czy kury na drogę nie powychodziły. No za drogę nie poszły, to trzeba im przyznać. Ile mnie nie było? 10 minut może. Tam przy królikach ogarnąłem. Już taki kawał przeleciały, ale już wam się kończy. Jeszcze parę dni już będzie wszystko ogrodzone i będzie koniec wychodzenia. Dobra, jeszcze z pół godzinki, może 45 minut się będą schodziły do kurnika, bo już wieczór się robi. Malutka z szarą kurką bez zmian, wszędzie razem chodzą. Trzeba im ten basenik ogarnąć, bo już tu prawie wszystko wychlapały, błota naniosły, no jak to kaczki. Edziu będzie miał największą radochę z tej przyczyny. Obmyjemy końcówkę. O, to się lepiej wsadzi. Leci woda. Elegancko. Tu wylejemy, to obmyjemy. Dobra, obmyte. Zaniesiemy trochę dalej. Gdzie to ma ten wjazd tutaj? Tutaj. O, masz, Edziu, się baw. Tyle się napiszczałeś, jak się wodę do betoniarki woziło. To teraz masz tutaj wody pod dostatkiem. Woda się nalała, to Edziu tu waruje. Edziu, chodź do chałupy, zobaczymy co u młodych kaczek. Niech tu się gęsi pokąpią. A u kaczek wszystko w porządku, rosną jak na drożdżach. Na dniach trzeba będzie je przenieść do garażu. Już im tutaj w ogóle nie dogrzewam, nie świecę, no ale w domu to wiadomo, ciepło. Trochę się obawiam, że jeszcze noce są zimne. No i tak wiadomo, nie chciałbym, żeby przemarzły w nocy i coś im się stało. Dlatego takie jeszcze trzymam w domu. Nie są zbytnio uciążliwe, tylko sprzątać to im trzeba już minimum 2 razy na dzień. Już w ogóle by można było im tą klatkę niedługo wymyć, bo już nawet na tych ściankach robią. Gdzie się da. Apetyt mają bardzo duży, wody idzie bardzo dużo. Już w tej wodzie to nieraz i się chlapią. Wszystko z nimi dobrze, oby tak było dalej. Ta jedna to już wielka się zrobiła. Już prawie do piekarnika. A te małe jeszcze muszą podrosnąć. Bocianek wrócił z wojaży za ten czas, co tam do kaczek zaszliśmy. Najwyższa pora, bocianek. Jeszcze kilka dni i będzie koniec twoich wycieczek, latania za tobą po lesie. Leć tam do kurnika, już się chowaj, już wieczór. O, i to też jest kogut się okazało. Już go przyuważyłem, jak na kury skacze, nawet zapiać mu się zdarzyło. Trochę znowu dużo tych kogutów się robi. Trzeba będzie gdzieś ze dwóch zrezygnować, bo jest jeszcze ten taki duży, młody.
No zobaczymy. Nie może być za dużo kogutów, bo kury męczą za bardzo. To jedna rzecz, a druga, jednej perliczki, tej najstarszej chyba się będę musiał pozbyć, bo notorycznie wydziobuje kurom pióra. Cały czas im wyrywa, no. Ale wiatr się zerwał, lecę, zamknę ten namiot, bo on cały już chodzi na tym wietrze, on jeszcze nie jest, wiecie, zaśledziowany, czy jak to się tam mówi, no nie jest jeszcze za dobrze przywiązany, tyle co ziemią obsypany, a jak wieje do środka, to co? To go buja całego, także zamkniemy te drzwi. O, może będzie trochę lepiej, stabilniej. Chyba nie zamknąłem nikogo w środku, nie? Zajrzę okienkiem. Nie, nie ma na szczęście. I to wszystko w dzisiejszym króciutkim i takim byle jakim gniocie. Jutro zapowiada się podobny, no ale wiecie, jak cały dzień się robi przy szpadlu, przy betoniarce albo przy tych słupkach, to potem ani czasu, ani sił, żeby coś tutaj jeszcze podziałać na bazie. No już pomału, pomału i będzie koniec, jeszcze dzień, dwa i mam nadzieję, że ten temat się zamknie. Po świętach się ruszy z dużymi projektami, jak klatka dla królików i może gołębnik z tamtej budki, z tego małego kurniczka, tylko trzeba go by na jakichś wysokich palach postawić, znaleźć gospodarza, który ma ciągnik z turem, żeby to podniósł i na tym obsadził, tylko te słupki by musiały być porządne, żeby to utrzymały. No już tak myślałem po czterech rogach zrobić. A zaraz podejdę, to wam pokażę, o co mi chodzi. O tą budkę. Na czterech rogach takie pale ze 2 metry do góry zrobić tą. Edziu, chodź! Edziu za krzywulcem pobiegł. No, krzywulcowi ciężko biegać, nie ganiaj go. Zrobić takie o, ze 2 metry w górę drabinkę, no bo jak będzie na dole, to koty i wszystko będzie wchodziło. Trzeba by tak zrobić, żeby tam się nie mogły dostać, bo sobie upatrzyłem takie gołębie, one się chyba bociany nazywają. Sąsiad by mi pomógł, bo sąsiad to gołębie hoduje pewnie z 50 lat, jak nie dłużej. Także wiedzę ma ogromną, ale tak tylko ze dwie parki, to ta budka im by spokojnie wystarczyła na takie coś. No. Zobaczymy, czy się uda. Jakąś podstawę albo wybetonować, albo na klockach betonowych ze 2 metry do góry, połączyć nogi ze sobą. U góry może zrobić kawałek jakiegoś podestu. I by było luks, no, ale to po świętach, po świętach. I zapraszam na jutro, na 7 rano, chociaż zapowiada się podobnie nudny, nudny gniot jak dzisiejszy. No cała nadzieja, że po świętach się ruszy, no już pogoda jest, na święta to ma być w ogóle ponad 20 stopni. Także do jutra, na razie, cześć. Perełka, możesz mi wyjaśnić, po co ciągle się gramolisz w piachu, a potem albo na kanapę, albo na pościel.
Potem tam piachu, a piachu, jak na plaży. Ale wiem, że możecie napisać, że pewnie ma pchły i się drapie, ale nie ma, kropelki dostała i ona w ogóle się nie drapie ostatnio. I sprawdzałem, nie ma czarnych kropek ani nic. No. Od kur się nauczyła kąpieli w piasku, obóz jeden.